W tym filmie wraz z Xaikawem, czyli najlepszym graczem Crystal PvP w Polsce, przetestowaliśmy start trybu Practice na rapy.pl. Jak wyszło i jaką daliśmy temu trybowi końcową opinię? Oglądaj do końca, by się przekonać. Przypominam jeszcze, że jeżeli nie chcesz, żeby coś cię ominęło, musisz koniecznie zostawić subskrypcję z dzwonkiem oraz lajka. To tyle, do zobaczenia. Dobra, już jestem. Ghost był, no.
Dobra, dobra, wysyłaj kolejnego duela.
Dobra, nie ma więcej trybów. Archer.
Tak.
Ej, to chyba głupio zrobiłem, że zjadłem tu na starcie refa, nie?
Nie wiem. Owszem.
Nie wiem, no trzeba być głupim, żeby umieć strzelać z łuku w Minecrafcie.
<laughs>
Bo trzeba mieć na imię Wojan i mieć 26 lat. No ogólnie jak widzicie, strzela przez ściany i ma cheaty, tak jak mówiłem.
No kurde, GG. <laughs> A boxing?
Założysz się, że to normal z...
Normal?
O. Uhuhu. Nie spodziewałem się ogólnie, no. Boxing normal, no nie będę grał boxingu, no. Przecież boxing to gówno, tak? Boxing to taki normal, tylko że musisz się bić długo. No ogólnie Xaikaw się tutaj popisuje, że niby jest dobry w Minecraft, a każdy wie, że gra on na Grim Client, co nie?
No, chłopie, to ty ciągle mówisz jego reklamę, a nie ja.
No bo te reklamy są super, no! Reklama Grim Client na TikToku, polecam. Ogólnie widzowie, nie wiem czy wiecie, ale jak kupicie rangę rapy, to wtedy macie 50% na wygraną, nawet jak przegracie, nie? Prawda, Xaikaw? Tak to byś napisał na ogłoszeniach.
O, no. Kurde, ja właśnie tak miałem, bo byłem na beta testach i wtedy dostałem rangę od Nikolsa. Chyba się nazywała Goat czy coś takiego i wtedy miałem 100% wygraną, więc nawet jeśli mnie typ zabił, no to mogłem swobodnie grać i gra na mnie.
Mhm. Aha, wtedy co przegrałeś z tym, z Marlą, tak? Bo cię zabiła mi z klikiem.
Mhm.
To wtedy ten, nie zaliczyło ci tego, tak?
GG.
W sensie, że przegrałeś, tylko wygrałeś.
No tak.
Nie wiem jak się gra ogólnie na taki gówniany kit, nie?
Dobrze.
Ja grałem tylko na bardzo jakościowe kity, a nie na takie. Ogólnie widzowie, to 6 czerwca jest dyskoteka w szkole, także zapraszam serdecznie. Nie no, to za gówno, nie? Tak szczerze to ten serwer jest niewypalny, nie? Ja nie wiem, kto robił ten serwer.
Mhm.
Możesz mi powiedzieć, dlaczego miałeś... Dobra, nieważne. Się ogólnie jak moje hity się nie zaliczają.
GG, tak, Mariusz Kępka.
Tak, zrób montaż z tego, jak w niego nie trafiam.
Kurde, tutaj nie ma klika żadnego.
Czyli co, no hit montaż?
No.
Te krystale wyglądają, jakby miał lagi.
Myślę, że po prostu serwer laguje, dlatego się stawiają z opóźnieniem.
Nie, bo... Dobra, może masz rację jakąkolwiek, ale nadal te krystale są takie nienormalne trochę.
No nie wiem, ja mam laga ogólnie, nie? Nie wiem, chłopie, ale tu jest, niby to jest jak i powinien być mega duży knock, ale jest taki jakiś gówno.
Jeszcze jedną arenę muszę zagrać. To prawda. Kurde. Kurde, czy Dominik mnie zabije? Kurde. Coś mu nie wychodzi. Kurde, hitnął mnie, to już prosto. No już kurde, blisko było.
O, zabiłem. No także w każdym razie, póki co zagrałem chyba dwie rundy z randomami na krystalach i obie wygrałem. Gdzie jak coś, to nigdy nie ćwiczyłem krystal PvP, nie? Myślisz, że mają custom hity specjalnie pod bok? Usuwacz pajęczyn w ogóle, zobacz, jaka fajna grafika.
Kurde, co to jest? Kurde.
Ha, bo to są koksy w ogóle, u mnie to jak krew wyglądało. Anti-cheat do wymiany to zdecydowanie, no bo zobaczcie, jak on bije, nie? On w ogóle ma killaurę, nie? I ma reacha.
Mhm.
O, pa, widzisz to, widzisz to? Uderzenie z 10 kratek, nie? A on nie dostaje bana. Zrobię chyba tego opening Cave Flippera od Campera na shortcie, nie?
Git.
To jest po prostu mocne, nie? Polecam. Polecam serdecznie, breloco.pl.
Czy coś chyba zniszczyło?
Nie, co ty gadasz? Jesteś głupi?
Wydaje mi się chyba.
No, wydawało ci się, Jezu, nie wiem.
No.
Się tu w ogóle są takie iluzje optyczne, że on myślał, że ja w ogóle przegrałem z nim arenę, nie? Ja nie wiem szczerze.
No bo kurde, to był tekstur bug serwerowy, tak.
Trafiło na Macieja Gaminga. Zobaczymy, czy ten gracz będzie w stanie mnie pokonać. No także tutaj pierwszy auto hit, szybka strefa z siekiery, dobra.
Tu się nawet nie pokazuje, kto wygrał czy przegrał, w sensie tak na screenie ja po prostu czasem nie wiem, czy ja przegrałem, czy ja wygrałem.
Maciej Gaming, jeżeli oglądasz ten film, to zgłoś się do mnie na PW po lekcję PvP, ponieważ jesteś słaby. Ogólnie to jest 150 osób na trybie, a są lagi większe niż na starcie Lifesteala, gdzie było 6,5 koła, nie?
Ale jak mogę? Bez kit. Nie jesteś dobry, wiesz o tym.
O kurde. Co?
Nie jesteś dobry, nie flexuj się.
<laughs> No ale ja wiem, że nie jestem dobry. W sensie, no lepszy od ciebie, ale ja mam, chłopie, 3 razy mniej FPS niż mam herców, nie?
Dobra to, chłopie, już pani od polskiego ma gorszy komputer od ciebie.
Jak coś, to mam iPhone'a 17, także spoko.
Twierdzam.
No i patrzcie, i widzicie, jacy są toxic gracze na tym serwisie?
Widziałem go.
Ja sobie chciałem zjeść mięsko, jak normalny człowiek.
GG. No kurde, no ale to tak nie działa.
Ja chciałem zjeść mięsko jak normalny człowiek, a ten debil mnie bije, nie? A jeżeli chcecie, aby Saigonek był gejem, to nie musicie nic robić, bo już nim jest. <laughs> Haha. Mega śmieszne, haha. Ten serwis jest taki nudny, że zasługuje na N-worda w kieszeni. Do zobaczenia.